Zostaw łapkę w górę i suba za 69 lat pełnego szczęścia. Zaryzykuj. Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalika. Dzisiaj będziemy psuć sezon 7 w Fortnite. Będziemy dostawać się na wielki, ogromny statek matka, który jest tam na górze. Będziemy lecieć UFO na wyspę startową i zabijać ludzi busem bojowym w normalnym meczu. Oraz wygramy pewnym glitchotrikiem. Tak wymyśliłem to teraz. I zobaczcie, jak bardzo jest to OP w dzisiejszym Fortnite. Jeżeli chcecie wygrać 100 leveli karnetu bojowego w tym materiale, to wystarczy, że strzelicie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, wpiszecie kod rogalik95 w sklepie Fortnite oraz napiszecie komentarz dotyczący filmu. A tymczasem zapraszam do oglądania. Dobra, a więc aby dostać się na statek matka, wystarczy, że stworzycie Battle Lab, klikniecie play i w ustawieniach meczu wybierzecie Gravity Asteroid i akceptujecie. Wchodzicie na Battle Lab i za chwilę pokażę, co trzeba zrobić dalej. Po załadowaniu zobaczycie, że szybciej skaczecie, a w tym momencie będziecie musieli po prostu wybrać wędką Hop Floppera i Spicy Rybkę. Ok, mamy już Hop Floppera, teraz jeszcze tylko Spicy i mamy też Spicy Rybkę. Także mamy już wszystko, co potrzeba, teraz wystarczy tylko uzbierać full matsów, a na Battle Labie jest to bardzo, bardzo proste. Dobra, kiedy mamy już względnie full matsów na waszym koncie, musicie polecieć na miejscówkę z UFO, w moim przypadku będą to Bonnie Barbsy i po prostu bierzecie UFO. Ja tutaj, korzystając z grawitacji, zbliżę się do bardzo bliskiego poziomu do tego UFA, dzięki czemu ono już jest zniszczone, a ja mogę sobie w powietrzu poradzić z tym ziomem. Okej, albo nie mogę. I po prostu biorę z niego aptekę, leczę się, biorę UFO i za chwilę tym UFO widzimy się dalej. Kierujemy się jak najbliżej statku i po prostu budujemy skybase, który jak najmocniej przybliży nas właśnie do statku mat. A za chwilę wejdziemy do niego do środka. Dobra, gdy jesteśmy już na maksymalnej wysokości, wtedy budujemy sobie ogromniastą platformę, która to pozwoli nam przybliżyć się do środka statku, bo tylko w środku, że tak powiem, da się do niego po prostu wlecieć. Myślę, że o 3-4 kratki musimy się po prostu obniżyć, czyli tak naprawdę tutaj i tutaj budujemy końcową platformę właśnie do statku mat. Teraz transportujemy nasze UFO nad naszą platformę, tak naprawdę na nasz końcowy koniuszek tej platformy. Dobra, tak więc jeszcze raz, mamy wszystkie itemy, mamy rybki i możemy już lecieć do góry tak naprawdę. UFO jest na takiej wysokości jak potrzeba, około 50 metrów, wysiadamy z niego, lecimy sobie po prostu na dół. W tym momencie jemy jedną rybkę, jemy drugą rybkę, niszczymy to UFO, tak żeby po prostu na nas zleciało. I w tym momencie za chwileczkę zobaczycie, jak UFO wystrzeli nas do góry, o właśnie, i lecimy do statku matki. Jestem ciekaw, czy tym razem uda się po prostu dolecieć, ale wygląda na to, że przebijemy tą magiczną barierę. Doleć, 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 doleć. Jesteśmy! Jesteśmy w środku, ja pierdzielę, jak to pięknie wygląda! Jak to pięknie w środku wygląda, ale niestety już zlatujemy, kurde! Mało było czasu, żeby przyjrzeć się, co tam jest tak naprawdę. No dobra, ale teraz na powtórce odblokowała nam się możliwość dolecenia właśnie do tego statku. Co jest ciekawe, tutaj nic w nim absolutnie nie ma w tym statku. Ja najgorsze jest to, że nie mogę się ani troszeczkę podwyższyć, ani troszeczkę zniżyć tutaj, bo za chwileczkę Będzie to dziwnie wyglądało, natomiast tutaj nic nie znajdujemy w tym statku tak naprawdę. Oprócz tego, że jest wielki i totalnie kozacki, a tam na górze ma taką samą powłokę jak tu na dole, tylko po prostu odbicie lustrzane. Możemy w tym statku matce sobie po prostu polatać, a ja jestem po prostu tutaj. Co jest najciekawsze, jakie to jest rozmiarowo wielkie, co nie? Możecie sobie zobaczyć, jakie to jest rozmiarowo wielkie, tylko że teraz nie mogę polecieć do góry w żaden sposób. Ja jestem tutaj, a tu jest statek matka, cały ogromny, wielki statek matka. Naprawdę ogromny obiekt i naprawdę przepiękny w Fortnite. Dobra, słuchajcie widzowie, jest dzisiaj ze mną Szaku i robimy, <laughs> witam, witam, i robimy misję Wyspa Startowa i zabranie busa bojowego z wyspy startowej, ale żeby to zrobić w normalnej gierce, to nie jest takie proste.
Siema, witam.
Musimy jak najszybciej rozwalić UFO, a ja nie mam żadnej broni do zrobienia tego, okej.
Ja też.
Rozwalam to UFO, które jest najbliżej Slurp Trucka, bo musimy wziąć Slurp Truck.
Za tobą jest, podnosi cię, podnosi.
Wiem, widzę właśnie. Ja staram się je zrzucić, Szaku, i ono zaraz upada już. Za sekundkę dosłownie. Dobra, i leci na dół, i leci na dół. Dobra, wsiadamy od razu i od razu lecimy, bo musimy to szybko załatwić.
Idę, idę, idę.
Ja idę, stary, odjechać już busem od Slurp Trucka, więc możesz tu przylecieć po mnie. Dobra, odjeżdżamy truckiem od Slurp Trucka, żebyśmy mogli go bez problemu podnieść. Ja wsiadam, Szaku, wsiadaj. Dobra, wzięliśmy Slurp Trucka i elegancko lecimy na wyspę startową. To się na pewno uda, stary, zobacz na strefę. Dobra, lećmy po prostu.
Ale
Jest idealna strefa pod to, żebyśmy po prostu to zrobili, więc let's go.
Nie.
To jest 1 na milion szansa.
Dobra, wjeżdżamy przez zona i już zabiera nam HP, więc to nie jest takie proste.
Boom.
Okej, zmieniła się kamera, ale jest dziwna, co jest grane? Ja siedzę w ogóle, stary, ja siedzę w statku obcych, co jest? Pierwsze osoby. Jest git, opadam już na dół, niech się ta kamera zmieni. Lecimy na dół, lecimy na dół z tym slurp truckiem pomalutku, pomalutku. Upuszczam tego slurp trucka, stary.
Nie no, że prawie zginąłem. Dobra, bierzemy.
I możemy użyć slurp trucka, dawaj slurp truck szybko. Dobra, szybko budujemy się teraz do góry i porywamy naszego busa bojowego, dawaj. Dobra, jest git, lecimy, stary.
Leć, lecimy, to się uda, dawaj.
To się musi udać już teraz. Ile masz HP? 84, tak jak ja, mamy identycznie, więc jest git. Pamiętajcie, że nie możecie używać speeda, jak macie tą kamerę, bo wtedy slurp truck niszczy wam wasze UFO i jest przypał, wtedy nie możecie wlecieć. Ale dobra, nie ma już kamery i jesteśmy!
Dobra, udało się.
Czyżby będziemy?
Udało się.
Tak jest, jest, jest!
Tak, let's go.
Mamy busa bojowego w normalnej grze z wyspy startowej, widzowie. Tylko że ja nie mam totalnie lootu i przydałoby się po prostu gdzieś wylądować po loot. Ale jest git, mamy busa bojowego. Ciekawe, jak inni gracze będą w sumie reagować. I jest git, 46 osób zostało. Jesteśmy w zonie, jesteśmy wreszcie bezpieczni. Dobra, mamy busa bojowego, możemy go tutaj postawić. O nie, strzela do nas chłop!
Strzelają.
Strzela do nas chłop, lecę na dół, lecę na dół, lecę na dół. Porwał go, porwał go! Dawaj skrzynkę otwieramy.
Dobra, strzelam.
Dawaj jakieś bronie, dobra. Pompy! PogChamp! Idealnie pod nas, stary. Dobra, UFO się zregenerowało, więc możemy chyba brać busa i lecieć, dawaj. Halo, czemu nie mogę wziąć busa bojowego?
Nie mów tak.
No nie mogę go wziąć, stary. To oni robią, on się dał porwać w ogóle.
Jeden został, jeden dostał.
Niszczymy go z UFA.
Widział, że nie ma szans. Nie!
Mateusz, co ty robisz? Ja obniżam lot, kolejne 30 i kolejne 30 leży, knocked.
Dobra, leży.
Dobra, ląduję i go kasuję od razu. Tak, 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 on miał skara w ogóle, jaki on miał lód totalnie kozacki.
Idziemy ten.
Próbujemy złapać tego busa jeszcze raz. No nie, on się zbugował, stary.
Weź go popchaj może kawałek, da się?
Dobra, spróbuję, czekaj. Spróbuję ufem. Nie da się go popchać, stary, on się zbugował.
No próbuję, ale chyba nic się nie da z tym zrobić, stary.
Ale... Tu są hopy.
O, tu są chłopy na siorbanych. Dawaj, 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 buduj boksa, gościu, buduj boksa. Jest railguna walą, będziemy spadać.
No, 1 HP, 1 HP.
Dobra, spadamy, spadamy, spadamy. Musimy ich zwabić, stary, do busa bojowego naszego. Chodź w nich, chodź w nich, on jest na...
Dobra, zabijamy ich? Dobra.
On jest na white. Drugi white, drugi white. Z tym railgunem. On gdzieś tutaj pod wodą pływa, ham. Mam 1 HP, muszę iść do zona. Nice. Nie no, przed tobą jest ziomek, będzie do ciebie strzelał.
Nie no, zabiłem go, ale drugi podszedł.
Nie no. 8. miejsce z naszym busem bojowym.
No.
Ja pierdzielę. Dobra, do tego będzie nam potrzebna cała różowa bohaterka i kilka emotek, które pozwolą nam stać po prostu w miejscu. Dobra, tym razem lecimy tą fioletową bohaterką na środek i chyba już kumacie, o co tutaj dokładnie chodzi. Tak jest, będziemy starać się wtopić w te fioletowe elementy, które po prostu będą nas chronić w jakiś sposób. Jesteśmy totalnie na fioletowo, on nas totalnie nie widzi. Odszedł sobie ziomek. Tam jest kolejny ziomek, który też w naszą stronę absolutnie nie patrzy. Dobra, przeniesiemy się w delikatnie inne miejsce, dopóki Morty absolutnie nie ma zamiaru się odwrócić. I idziemy sobie troszeczkę wyżej i po prostu tutaj udajemy kwiatka. Jesteśmy w top 58. Ciekaw jestem, czy ktoś jest w stanie nas zauważyć. Słyszę jakieś UFO. Nie wiem, czy ono nas widzi. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że on nas totalnie nie widzi i zobaczymy, czy przejedzie obok nas. Tak jest! On przeleci obok nas. On nas totalnie nie widzi. Co jest? Ja pierdzielę, ten trik działa, widzowie! Odpuścił. Jak to jest w ogóle możliwe, widzowie? Okej, ziomek wziął jakiegoś busa i prawdopodobnie będzie chciał na kogoś zrzucić. O, kolejne UFO tam porywa ziomeczka. Tylko czy to jest ziomek? Puścił zioma na sam dół? On sobie tańczy, wyrzuca mu itemy. Co tutaj się dzieje w ogóle? Nie wiem. Ej, słyszę tutaj ziomka. Patrzcie, tu jest ziomek. Patrzcie, tu jest ziomek i on nas nie widzi. Co jest grane w ogóle? Proszę tylko, żeby kula mnie nie dotknęła od tego. Ja tutaj sobie stoję, okej, on go chciał przejechać ufem, porywa go. Nie tylko, żeby nas nie porwał przypadkiem, żeby mu się nie podświetlił cel. Rozwala go, rozwala go cały czas. Niszczy, niszczy tego typa, co jest? Proszę, zajmijcie się sobą. Dajcie mi być kwiatkiem dalej. I kolejny ziomek jedzie samochodem blisko mnie, a ja nie mam żadnej broni. Też przejechał obok mnie, ale pokcza, po co tu chodzi? Co to jest grane? Tutaj jeszcze kolejne UFO strzela z daleka. Błagam, żeby tutaj dało strefę. Ja tu stoję do końca gry. Tam jest kolejny ziomek. Dobra, niestety nie mamy strefy w tym miejscu, ale tu jest jeszcze jedno miejsce, w którym możemy udawać właśnie tego kwiatka, więc chyba się stąd po prostu wyniosę. Tak jest. Co tutaj się dzieje w tej gierce? Top 26 udając kwiatek. Jedyny problem jest taki, że mam 10 matsów i nie mam absolutnie żadnej broni. O nie, dostałem od ziomka, muszę stąd uciekać. Dobra, jest samochód, więc jest duża szansa, że tam po prostu dojadę. Robimy naszą emotkę i dalej udajemy kwiatka. Top 12 udając kwiatka. Co jest grane? Dobra, uwaga, chwila prawdy. Czy da nam strefę tutaj? Czy nam jej nie da? Jakby tutaj dało strefę. Nie, kawałek dalej, dobra. 10 graczy zostało. W zasadzie to 9, a my jesteśmy kwiatkiem. Dobra, jestem w zonie i udaję figurkę po prostu. Ej, tu jest ziomek. Co jest? On mnie nie widzi? On mnie nie widzi, co jest grane? Co jest z tym ziomkiem nie tak?
Zabiłem go! Co jest? Co jest z ziomkami nie tak w tej gierce? Dobra, on miał wszystko, więc złoty spas! Ja pierdzielę, co jest z ziomami w tej grze? Dobra, strefa idzie, a więc wszystko wygląda na to, że muszę się stąd po prostu ulotnić. Dobra, jesteśmy w top 5, cały czas udając kwiatek, ale nie mamy tu strefy. Dobra, jestem w top 3, mam dużo maców, ale nie mam HP. Muszę kogoś chyba za chwilę zabić. To jest chyba mój czas. Muszę któregoś z nich zrzucić albo obić. Ej, czekajcie, ja to skolapsuję. Skolapsuję to totalnie. Patrzcie, co się dzieje. Leci cały budynek. Jeden nie żyje? A gdzie drugi? Drugi się złapał. Kolapsuje to. On jest tu. Nie dostał znowu, co jest? Jak to jest możliwe, że on nie dostaje z tego spaza? Nie, muszę go zabudować. Zaraz macy się skończą, nie! Leży, let's go! Wygrałem gierkę używając tego fioletowego bohatera, <laughs> będąc kwiatkiem przez całą grę. Ja pierdzielę, co to się wydarzyło?